26. kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Przed drużynami ze ścisłej czołówki dość łatwe zadania, jedynie Raków czeka ciekawy mecz w sercu Łodzi, zatem tym razem uważniej przyjrzymy się środkowej i dolnej części tabeli. Spotkają się jedne z gorzej punktujących na wiosnę drużyn, Cracovia i Górnik. O cenne punkty powalczą Stal i Korona, do tego uświadczymy derbów Dolnego Śląska, oby równie elektryzujących co poprzednie. Lechia Piast, powiedziałem przed chwilą elektryzujący, zaś ten mecz można określić jako elektrycznie obojętny. Emocje jeśli się zaczną, to od następnego spotkania. W Gdańsku goli nie było. Stal Korona. W tej parze jednym i drugim potrzebne są zwycięstwa, zatem na gole szczególnie liczymy. Czekać przyszło tylko do 22 minuty. Jaunzems wygrał pojedynek na skrzydle, przekazał piłkę Guillaumerowi, a kapitan reprezentacji Malty załatwił sprawę sam. Prostym strzałem w dolny róg otworzył wynik. Przez niemal godzinę nic nie wskazywało na to, by w Mielcu cokolwiek miało się zmienić, ale oto 71. minuta, między obrońców wpadł Pedro Nuno i zaczął mecz od nowa. W tym momencie worek z bramkami rozwiązał się na dobre. W kolejnej akcji Guillaumier dostawił nogę do podania Gettingera i ustrzelił dublet. Nuno po chwili odpowiedział mu tym samym. Tym razem Stal długo się prowadzeniem nie nacieszyła i ostatecznie wynikiem 2-2 spotkanie się skończyło. Rannych dwóch i niczyja sytuacja się nie poprawia. GKS Pogoń. Katowiczanie, choć są już niemal pogodzeni z szybkim powrotem na zaplecze Ekstraklasy, wciąż są w stanie zaskakiwać nawet najtrudniejszych rywali. Oto szósta minuta, Zrelak mimo kilku obrońców obok znalazł miejsce na strzał i zaskoczył Cojocaru. GKS niespodziewanie obejmuje prowadzenie, ale to tylko momenty. Portowcy szybko się otrząsnęli i po 5 minutach Koulouris doprowadził do remisu. Pójście za ciosem było kwestią czasu, konkretnie jak się okazało 25 minut. Najpierw wyłożenie Łukasiaka na gola z zamkniętymi oczami zamienił Grosicki, a w kolejnej akcji z podania skorzystał Koulouris. Pogoń błyskawicznie zrobiła z remisu dwubramkowe prowadzenie i rozwiała wszelkie wątpliwości. W drugiej połowie zaś Kacper Łukasiak przypieczętował swój świetny występ i do dwóch asyst dołożył gola. Szokujący początek w Katowicach, ale na tym zaskoczenia się skończyły. Trzecia drużyna stawki pewnie ograła Gieksę. Łukasiak zebrał najwyższe noty i w tej kolejce błyszczał najjaśniej ze wszystkich. Widzew Raków. Łodzianie w bieżącej kampanii potrafili uprzykrzyć życie faworytom ligi, ale przeważnie na wyjazdach. Tymczasem przeciwko medalikom wreszcie należycie wykorzystali atut własnego boiska i w pierwszej akcji Jakub Sypek po zejściu ze skrzydła trafił na 1-0. W końcówce pierwszej połowy z piłką przed polem karnym znalazł się Rosza. Jemu nie wolno zostawić tyle miejsca. Ułamek sekundy, decyzja o strzale i napastnik Rakowa doprowadza do remisu. Idealne płaskie uderzenie wylądowała w dolnym rogu bramki. Zaczynamy od nowa. Goście zadali cios w niewygodnym dla rywala momencie, lecz nie bardziej niż o 89 minuta. Wtedy to piłkę meczową dostał Lubomir Tupta i jej nie zmarnował. Pokazał stalowe nerwy i z chirurgiczną precyzją posłał futbolówkę do siatki. Widzew wyrywa zwycięstwo z Rakowem. Nie pierwszy raz w tej rundzie łodzianie rzutem na taśmę zgarniają pełną pulę. Jesienią można było na nich narzekać, ale zdaje się, że nadszedł powiew świeżości. Gra Widzewa może się podobać. Cracovia Górnik. Tego stwierdzenia nie można użyć w odniesieniu do tych dwóch ekip i ich wiosennych poczynań. Przed tygodniem Zabrzanom udało się jednak przełamać i było w nich widać optymizm po tym wydarzeniu. Już w piątej minucie do bramki Pasów trafił Ismail, niewidoczny przez cały sezon, teraz trafił w drugim meczu z rzędu. Aby co do wyższości Górnika nie było złudzeń, w 78 minucie na 2-0 podwyższył Lukas Podolski. Goście idą za ciosem, a jednocześnie coraz bardziej pogrążają Cracovię. Zagłębie Śląsk. Kto nie widział jesiennych derbów Dolnego Śląska, temu teraz polecam szybko przełączyć na odcinek z dziewiątej kolejki. Jest co nadrabiać i zdecydowanie liczymy na powtórkę. Tak jak wtedy z wysokiego C zaczyna Śląsk. Piękny strzał z 16 metrów i Jose Pozo szybko daje wrocławianom prowadzenie. W 25 minucie odpowiadają Miedziowi. Czy w tej akcji cokolwiek byłoby w stanie zepsuć spokój Damiana Dąbrowskiego? Zdaje się, że nie. Finalizacja palce lizać. Zaczynamy mecz od nowa. Oto minuta 37. Na bramkę gospodarzy odważnie ruszył Sebastian Musiolik i skończył indywidualną akcję tak jak wcześniej Pozo. Goście znaleźli chyba słaby punkt bramkarza. Co poleci w stronę lewego okienka, to ląduje w siatce. Jesienią Śląsk roztrwonił przewagę trzech bramek, tym razem dwukrotnie wychodził na prowadzenie i dwukrotnie je tracił. Doganiamy zatem z faktami. W taki sposób Dawid Kurminowski trafił na 2-2. Drużyny z szarego dołu tabeli, zaś ich mecze coś wspaniałego. Jeśli o coś można mieć żal, to chyba tylko o to, że szaleństwa, jakie miało miejsce i we Wrocławiu, i w Lubinie, nie przypieczętował, dajmy na to, zwycięski gol przewrotką w ostatniej minucie. Jagiellonia Motor. Czy ten Motor ma wystarczająco koni mechanicznych, by powstrzymać mistrza na jego terenie? Zdawałoby się, że nie ma takiej mocy w lidze, a tymczasem w 20 minucie zaprzeczył temu Samuel Mraz. Zastawił Diegueza, przedarł się w pole karne i pokonał Abramowicza. Jaga potrafi wychodzić z takiej opresji, lecz w 60 minucie sytuacja jeszcze się pogorszyła. Ndiaye wpuścił w pole karne Ceglarza i kapitan gości podwyższył na 2-0. Szok przy Słonecznej, konsternacja, jakiej dawno tutaj nie było. Wreszcie Afimico Pululu dał sygnał do ataku. Strata pod własnym polem karnym okazała się fatalna w skutkach. Imaz po przechwycie natychmiast zgrał do Angolczyka, a ten przywrócił gospodarzom nadzieję. To już doliczony czas drugiej połowy. Ponownie Imaz pomyślał, tym razem otworzył drogę do bramki Hansenowi i jednak Motor nie zdołał się oprzeć.
Mistrz zawodził, ale w pół godziny zdołał powstać z kolan i nie dopuścił do tego, by komplet punktów pojechał do Lublina. Koniec końców na tym rezultacie Motor niewiele skorzystał, Jagiellonia zaś sporo straciła. Legia Puszcza. Ile konkretnie i czy naprawdę sporo, to okaże się po zakończeniu meczu wicelidera. Czy kolejna drużyna ze strefy spadkowej będzie rządzić na boisku rywala z podium? Tutaj akurat nie było ku temu żadnych przesłanek. Niespełna pół godziny gry za nami, Kraciun nie zdołał zatrzymać podania Guala, Morishita na raty, ofiarnie to wyglądało, ale ostatecznie piłka ląduje w bramce, wojskowi na prowadzeniu. By zniweczyć plany Puszczy na pogoń za wynikiem, jeszcze przed przerwą na 2-0 podwyższył Luquinhas. Tym razem podanie Guala dotarło bez przeszkód, wykończenie również najwyższej klasy. Legia wraca na zwycięską ścieżkę i odrabia 2 punkty straty. Lech Radomiak. W Poznaniu udało się rozwiać czarne chmury. Pokonanie Legii dodało gospodarzom zapału. Oto jak natychmiast rzucili się na rywali. Zieloni rozpoczynali ten mecz, od razu stracili piłkę, a Isak załatwił sprawę sam i już w trzeciej minucie otworzył wynik. Szwedzki snajper szybko poszedł za ciosem. Po 20 minutach po podaniu goli Zadecha podwyższył na 2-0 i w ten sposób pozbawił przyjezdnych złudzeń. Przez cały mecz radomianie nie zaistnieli na boisku. Lech zaś spuścił z tonu i dwubramkowe prowadzenie po prostu utrzymał. Tym samym w ścisłej czołówce swoje zadania należycie wykonali wszyscy oprócz Jagiellonii, która cudem uniknęła porażki z Beniaminkiem. Raków znów gubi punkty tam, gdzie nie powinien. Derby Dolnego Śląska zaś znów stanęły na wysokości zadania i zaspokoiły oczekiwania. Przewaga lidera nieznacznie stopniała. Lech umocnił się na czwartym miejscu. Do górnej połowy tabeli wrócił Górnik. Cracovia niebezpiecznie pikuje w stronę strefy spadkowej. Po tej kolejce pozostanie w elicie mimo porażki zapewnił sobie Raków. Afimico Pululu dobił do 40 goli w sezonie. Zdaje się, że jeśli Angolczyka nie zatrzyma kontuzja, bez trudu dopisze sobie jeszcze jedną dziesiątkę. Isak na powrót zrównał się z Gualem, ze Szkurinem zaś Rosza i Musiolik. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.